Już Max Tomek, dzisiaj zagram sobie w Clash Royale. No i tak o. Yy, dobijam już sobie. Czekajcie, co to jest? Dobijam sobie już czwartą arenę dzisiaj. No i tak o, no i fajnie jest. I dzisiaj mam zamiar bić. I dzisiaj mam zamiar bić yy, tysiąc pięćdziesiąt pucha, to będzie chyba za słabe, więc może wbijemy więcej, ale pogramy sobie gierkę, tak też mi wydaje, że trzy lubię. Zależy, jak będą długo trwały. Bo będą trwały długo, to dwie, jak będą trwały krótko, to trzy zagramy. Bo też nie mam mega dobrego internetu, żeby tak nawalać. Max, patrzcie, teraz się dzieje. Patrzcie teraz. Puszczę zapa, teraz patrzcie, tak się stanie. Patrzcie, patrzcie, patrzcie. Pyk. I cyk, pyk, pyk. Teraz puszczmy tu pekkę, bo musi rozwalić tego Gianta. Bo ten Giant tutaj jest bardzo wkurzający. Nie no, to jest chyba, wiecie co? Wiecie co mi się wydaje? Że to jest koniec. Że to jest koniec mój. I to nie będzie taki jest win. O kurczę, blaszka.
A jego syn jest.
Ciężko będzie, ciężko będzie.
Ja zero postawać.
Będzie bardzo, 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 bardzo ciężko. Więc kurczę, troszeczkę jest lipa. Zap, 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 zap. Kurczę. Czemu on taki ity kładzie? Dobra, lecimy, patrzcie to. A w ogóle zapomniałem, subskrybujcie mój kanał. Bo więcej takich odcineczków leci. No i patrz. I teraz mniej więcej jak to wygląda. To wygląda tak, że ten... Aha. Nie no, chociaż zabij tego Gianta. Nie no, jaki kasztan. Dobra, musimy Hunter, Huntera puścić. Jak myślicie, wygram tą gierkę, bo jest dużo prawdopodobieństwo, że wygra, bo mogę teraz puścić tutaj, patrzcie, albo Gianta, czy Hog Ridera. A mi się wydaje, że wolę Gianta, bo chociaż ten Giant, patrzcie teraz, Zapa puszczą na nich. Do tego jeszcze puszczę Gianta. I patrzcie teraz, jak to zagram. To zagram pod I Q. Czyli zagrał tak, tak. Bo widzicie, widzicie co robi, widzicie co robi? On gra tutaj, myśli, że będzie o kogoś fajny będzie. No tylko prawda, jest z nieudacznikiem, bo patrzcie, to teraz co się dzieje. Puszczam Price'a, jest Hunter, puszczam Price'a jeszcze tego. Tutaj już ta cała bomba zniszczy.
Za spokojnie, no właśnie o tym mówiłem. Yy, więc tak o, no serio zabawcie i brata w tle. Więc tego yy, wygrywam tą gierkę, jej. No i dobra, to chociaż ja przegrane gierki. Czekajcie, za, zamknę drzwi nogą. O, dobra, zamknąłem drzwi nogą. Dobra. No wygrałem łatwo, tak dosyć można powiedzieć. I plus trzydzieści pucharków. Czyli już mamy tysiąc pięćset, tysiąc pięćdziesiąt pucharków. tysiąc pięćset chciałem powiedzieć, no już bez przesady. Yy, tak o, no i teraz to mi się bardziej opy-, opyla. Czy nowa postać, czy się do zapa? Więc wesoła nowa postać. Tak mi się wydaje, że pięć, pięć tego. Tych pięć milionów mi się bardziej opyla.
Ja, ja jestem mordercą. Nie, nie. Detektywem jestem.
Dobra. Ciszej, Kuba, bo nagrywam odcineczek teraz. I tu mi proszę nie przeszkadzać.
A ja mam, ja jestem detektywem.
Patrzcie teraz, co się dzieje. Ulepszamy to na piąty level aż. I czy można to puścić za coś? Nie wiem, no dobra, weźmy to do tego zapa. Zobaczymy, jak się będą spisywały te minionsy. Jak będzie słabo, to biorę zapa. No to jest zap, to jest jak słabo daje, bo tylko na chwilkę zatrzymuję, więc to jest tak bez sensu troszeczkę. No ale no, chociaż przytrzymuję przez chwilę, więc można, wiesz, jakąś taktykę ugrać. Dobra, lecimy jeszcze może jedno lub dwie gierki. O Boże, nie chcę wczytać jeszcze typa jakiegoś. O, wczytało, dobra. To let's go, czekajcie, nie mam Prime'a i to jest troszeczkę lipa. Bo może puścić... Zobaczcie, jak się spisują te minionsy. No pięć minionsów mamy. Nie, sześć. Sześć minionsów, ojeju. Ojeju. Bardzo słabo, mogę powiedzieć, że za słabo się spisują. No to jednak zapik będzie grany, bo tutaj te minionsy są spoko.
Zabiłem mordercę.
Tylko jak ktoś się puści. Tylko jak ktoś ci puści, na przykład... Yy... Dobra, czekajcie, bo teraz już jest lipa. No nie, szybko Hunter, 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 Hunter. Dobra, nie, nie, nie walniesz mocno. Dobra, walłeś lekko, totalnie lekko. O nie, Walkirię puścił. A trzeba spokojnie, bo na pewno to Walkirią nie zniszczy mi tego. Dotknie, ale nie zniszczy. Więc to spokojnie. No jego wieża naszego typa ma mniej H P i to o wiele mniej H P. Dobra, na jaką puścił minionsy, to też muszę puścić minionsy, niestety. Oż kurczę. No to jest przypał.
Mordercę trochę zadałem.
To jest chyba po mojej bazie, wiecie.
A mordercę trochę zadałem.
Dobra, nie moja po, może nie po mojej bazie, ale slow baza, totalnie low. I teraz jest problem, bo no on ma tego Baby Dragona i teraz ty, no nie ma żadnej postaci, żeby... O kurczę, dobra, muszę puścić, muszę puścić szkieletona. Muszę puścić szkieletona, bo najwyżej to wybuchnie, wiecie o co chodzi. To wybuchnie, ale mam Huntera, Hunter, Hunter, szybko, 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 Hunter. Dobra, Hunter leci. Ten President leci, bo bomba go zabije, no właśnie o tym mówiłem, więc to spokojnie. I teraz bym po lewo puścił Prince'a. Tak mi się wydaje, że to będzie najlepszy i najrozsądniejszy pomysł. O kurczę. I tutaj właśnie nie pomyślałem, że można taką rzecz zrobić. To żeby puścić tutaj, o, hard, tego hardziki. Malutkie, takie fajne hardziki. No, no ja mówię hardziki, nie wiem czemu nawet. Tak, nie, no i mogę teraz Prince'a puścić. Widzicie, co się stało?
Z detektywem.
Lekko nie pomyślałem i wszystko się zepsuło, widzicie? To trzeba w tej grze myśleć. No nie, jeszcze tego Prince'a to puścił. Ja przysięgam, że nie wiem, no nie wiem, nie wiem jak oni grają.
Nie płacz.
Dobra, minionsy, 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 kurczę, nie! Yy, jak to mogę zagrać? Powiedzcie mi, jak to mogę zagrać. Tak, zagram, żeby nie zniszczyli mi tego.
Pan paka będzie ba.
Yy... Dobra, to wspomnę. To jest chyba koniec. Nie, to nie będzie koniec. Nie będzie koniec, ponieważ zagram taktycznie. Nie, to będzie koniec jednak. Jednak koniec. Przegrałem gierkę. Niestety, no co poradzimy.
Ja, ja, ja.
Tak wyszło, kurczę mać. Nie wiem, czy jeszcze jedno mam zagrać. Nie, no już chyba nie będę grał o minus osiemnaście. Jo. Nie, dobra, to, to będzie tylko tyle w tym odcinku. Przegrałem, niestety. No o minus osiemnaście to dużo. Straciłem. No to co, będę się teraz z wami żegnał. To takie dwie giereczki tak słabiutko, ale no co poradzimy. Kurczę. Co poradzimy, no. Ym. No dobra, no to co, by było na tyle. Subskrybujcie mój kanał. No i co? Widzimy się jutro. Siema.